Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wagi w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na listopad 2022 roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość. Sprawdzę to, czego nie widzisz oraz wyciągnę kartę radę. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi. Dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Chciałbym również Was zachęcić do sprawdzenia swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Teraz już przechodzę do oczyszczania i wykładania kart. Jakaś karta tutaj nam wypadła. Jeszcze sobie raz oczyścimy. I przechodzimy do wykładania. Będziemy sobie działać jak zwykle chronologicznie, czyli zaczynając od przeszłości przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości i na końcu to, czego nie widzisz oraz rada. No i przeszłość uwagi. Dziesiątka pentakli. Ciekawe. Siódemka kielichów. Oj, za dużo kart. Potrzebujemy jednej. Ta karta wypadła pierwsza. Asa buław. Damy już na teraźniejszość. W tle wisielec.
Pustelnik w teraźniejszości i dziesiątka kielichów w tle. Szóstka mieczy. Wow, ale dziwnie jest. To już wam mogę powiedzieć. Wy jesteście szóstym znakiem, który robię. I macie jakieś takie najdziwniejsze na razie czytanie, takie tajemnicze. Będziemy sobie analizować te karty. I co nam tutaj jeszcze przyszło? Paź buław w przyszłości. Kochankowie. Siła. Dwójka pentakli. I rada. Rada dla wagi. <clears throat> Rycerz pentakli. W tle rycerz buław, szóstka buław, ósemka buław. Dużo energii buław w tle. Same energie buław właściwie, czyli nie wasza energia. W ogóle tu praktycznie nie ma mieczy, tylko ta szóstka. Jakieś takie, mówię wam, jakieś najdziwniejsze macie czytanie tutaj z tych, które do tej pory robiłem. Takie najbardziej nieoczywiste, chociaż już wiem mniej więcej, o co chodzi. Czasem po prostu muszę popatrzeć chwilę na karty i wtedy wszystko mi się rozjaśnia. W przyszłości dziesiątka pentakli, siódemka kielichów i ósemka kielichów, w tle wisielec. Powiedziałbym, że w przyszłości macie dość ciężki przekaz, dlatego że zastanowiła mnie między tymi dwoma kartami, czyli między dziesiątką pentakli a ósemką pentakli, siódemka kielichów. Przepraszam, między dziesiątką pentakli a ósemką kielichów, ta siódemka kielichów. Bo pierwsza karta, czyli karta dziesiątki pentakli, to jest karta rodziny. To jest karta rodziny też, ale jakiejś takiej stabilnej sytuacji, związku, może małżeństwa. I zastanawiałem się, co łączy to z kartą ósemki kielichów, czyli z kartą odejścia, pozostawienia, ruszenia w nowe.
I powiem Wam tak, pośrodku jest ta nieszczęsna siódemka kielichów, która jest dwuznaczna. Może oznaczać wybór albo iluzję. I już Wam mówię, co może ten przekaz znaczyć w obu przypadkach. Pierwszy przypadek może mówić o tym, że Wy byliście w jakiejś stabilnej sytuacji, w jakiejś stabilnej relacji i ze względu na czyjś wybór, na to, że ktoś znalazł inną opcję, odszedł. Albo wy żeście odeszli, jak to wyszło. Natomiast druga sytuacja jest tutaj taka, że początek jest tak naprawdę ten sam, czyli jakaś stabilna relacja, ale to było tylko wyobrażenie, wasze wyobrażenie. Często właśnie ta siódemka kielichów mówi o takiej sytuacji trochę wyimaginowanej, takiej sytuacji, w której coś jest ułudą, prawda nie jest prawdą, jakby to dziwnie nie zabrzmiało, wiecie, to, że coś się wydaje, nie znaczy, że to jest prawdą. Czyli ta pozorna stabilizacja, to pozorne szczęście było tylko waszym wyobrażeniem. Bo to też jest karta marzeń. To jest karta marzeń i tego, że wydaje nam się, jak wiele tutaj mamy perspektywy, a tak naprawdę nie mamy często żadnej. W związku z tym, że okazało się, że no niestety, ale sprawy między wami a na przykład jakąś osobą nie mają się tak, jak tutaj pierwotnie przypuszczałyście, postanowiłyście tutaj odejść. I mamy tutaj w tle tą kartę wisielca. Ta karta wisielca może mówić, że albo w tej całej sytuacji między wami po prostu w międzyczasie nastąpiło takie zatrzymanie. Może każdy z was troszeczkę zaczęło zajmować się sobą, tak? Że niby relacja, niby związek, ale ja bym powiedział, że tu nastąpił taki zastój, taka proza życia codziennego, która trochę to wszystko zabiła i mogła doprowadzić do tego, że albo to naturalnie się skończyło, albo tutaj ktoś, tak jak wcześniej powiedziałem, miał jakiś inny wybór i z tego wyboru skorzystał. I finał był taki, że wy tutaj odeszliście od tego. Albo ta osoba odeszła, albo wy tutaj odeszliście, ale w każdym razie widać tutaj, że ktoś rusza w kierunku tej tajemnicy, która jest tutaj symbolizowana przez kartę księżyca. Właściwie, przepraszam, przez księżyc, który jest tutaj na karcie, tak? Bo to jest ósemka kielichów, ale w tle mamy księżyc. I on jakieś tam światło daje, to jest właśnie też często Księżyc symbolizuje sam w sobie tajemnicę, nie? Więc może coś tutaj też jakaś tajemnica została rozwikłana i w związku z tym ktoś tutaj od kogoś odszedł. To, co tutaj, o czym mówi też, może mówić ta karta wisielca w tle tego wszystkiego, to może być to, że powiedziałbym, że w tym momencie, kiedy trzeba było odnaleźć się w nowej sytuacji, po tym odejściu, wasz świat troszeczkę się zatrzymał, spowolnił bieg. I ciężko wam było troszeczkę może jakoś tak życiowo nabrać rozpędu w tym całym, w tym wszystkim, co się stało. Ja tutaj głównie przedstawiłem, bo tak czuję tutaj, co mogą te karty oznaczać, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, relacyjne. Natomiast może być tak, że <clears throat> to się tyczy też na przykład spraw zawodowych, tak? I tutaj może na przykład wasza firma albo upadła, albo po prostu szef czy ktoś tutaj pokazywał wam sytuację trochę w inny sposób. Okazało się, że jest inaczej, na przykład przestał wam na czas płacić pieniążki, albo pojawiły się jakieś tutaj inne problemy. I wy niestety, ale może tutaj byłyście zmuszone odejść, bo sprawy ujrzały światło dzienne i na początku trochę byłyście, powiedziałbym, zmrożone tą sytuacją, o czym mówi karta wisielca. Trochę nie wiedziałyście, gdzieś wiedziałyście, że trzeba iść do przodu, ale nie wiedziałyście do końca, co w tej sytuacji zrobić. Może po prostu dość długo już pracowałyście w tej pracy i troszeczkę wam było w pierwszym momencie ciężko się odnaleźć. Niby wydawało wam się, że jest tyle opcji, na przykład na znalezienie nowej pracy, tyle ofert, ale jak zaczęłyście je przeglądać, to tak stwierdziłyście, że no tak wcale kolorowo nie jest, nie? Tutaj mam daleko do pracy, tutaj słabo płacą, tutaj jakieś dziwne godziny pracy, tutaj praca na kilka etatów, w sensie, że nie jest to praca tylko na przykład 6, 8, 16, tylko na przykład na 3 etaty, albo jakieś takie w ogóle po 12 godzin. Coś nie do końca wam tutaj może zaczęło odpowiadać i odrzucałyście te następne oferty. W pewnym momencie stanęłyście w takim punkcie, że doszłyście do tego, że kurczę, no może w ogóle tu nie ma dla mnie dobrej już oferty. Wiecie, takie trochę stanięcie na takim rozdrożu i szukanie, co tutaj mogę zrobić. I de facto dojście do tego, że niewiele. No takie trochę pesymistyczne to wszystko, no ale tak to tutaj wygląda. W teraźniejszości karta Asa Buław, karta Pustelnika i karta Dziesiątki Kielichów, w tle szóstka mieczy.
Te karty, as buław to jest takie działanie, nowa siła, nowe ruszenie w nowe z działaniem, tak naprawdę tutaj jakaś taka nowa energia, wiecie, nowy początek. Karta pustelnika to jest takie z jednej strony trochę poczucie osamotnienia, ale z drugiej taki czas na przemyślenia, na to, żeby sobie wszystko przeanalizować, przemyśleć całą przeszłość, wyciągnąć wnioski i dopiero ruszyć do przodu, tak? I może właśnie taki, zaczynacie trochę właśnie w takim, taki wasz projekt, waszym projektem w tym momencie jest to, żeby przemyśleć sobie te wszystkie wasze błędy, to co wam nie wyszło, pomyśleć, dlaczego tak się stało, ruszyć w nowe, właśnie w kierunku tej dziesiątki kielichów, czyli takiego spełnienia emocjonalnego i w ogóle czucia się dobrze z samym sobą. I właśnie, co ciekawe, uzupełnione jest to w tle przez szóstkę mieczy, czyli faktycznie takie ruszenie w nowe, ruszenie na spokojniejsze wody. To jest też karta brama mówiąca o zmianach. Więc jakby tu całość tej teraźniejszości mówi o tym, że wy na podstawie jakichś takich już swoich przemyśleń nabieracie nowej energii, postanawiacie działać, postanawiacie tutaj, kurczę, no przeszłość jest przeszłością, przeszłości nie zmienię. Tutaj co prawda w przeszłości trochę spowolniłem przez to, że potrzebowałem czasu na oddech, na poukładanie sobie w głowie, ale teraz właśnie zaczynam z tą własną nową energią, z własną mądrością, którą zdobyłem wcześniej, ruszać w kierunku własnego spełnienia. I faktycznie tutaj w tej szóstce mieczy jest to ruszenie. Najbliższa przyszłość to jest paź buław, karta kochanków, karta siły i karta dwójki pentakli. Powiedziałbym, że u was, tak jak mówię, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, będziecie z kimś pisać, poznacie kogoś na żywo, między wami będzie bardzo silne przyciąganie i któremuś z was, z waszej dwójki, będzie ciężko trochę złapać równowagę. Tak? Będziecie tutaj starani się szukanie równowagi, ale coś tutaj będzie jakaś fascynacja. Więc jeżeli oglądają mnie to single, singielki, wygląda na to, że kogoś poznacie, że będzie tutaj jakiś romans. I wiem, że niektórzy jak słyszą słowo romans, bo już <laughs> czytałem kiedyś to w komentarzach, to mówią, nie, romans jest nie dla mnie. Ja mówię romans nawet jako początek relacji, tak? Jeżeli to będzie lepiej brzmiało, to może nazwijmy to randkowanie. Albo nie wiem, albo spotykanie się, tak? Romans to już wiadomo, że ma trochę takie nasycenie seksualne.
No trudno. No, romans to już jest takie, wiecie, no, że coś się zaczyna dziać, dlatego ja czasem używam tego słowa romans, ale możecie używać zastępczo randkowania albo tak jak już powiedziałem, spotykanie się, tak? W każdym razie karta Pazia tego buław mówi właśnie o czatowaniu, o tym, że tutaj piszemy, wymieniamy z kimś wiadomości. Może to być też karta aplikacji, w tym aplikacji randkowych, gdzie po prostu przebieramy w ofertach i zaczynamy z kimś korespondować, bo to głównie o tę korespondencję tu w tym wszystkim chodzi. Karta kochanków, wiadomo, jak sama nazwa brzmi, poznanie, fascynacja, otwieranie się na kogoś. Chociaż otwieranie się na kogoś też ma, wiadomo, ma różne etapy, ma różną prędkość, też czasem zawiera różne blokady, też nie w każdej kwestii ludzie się otwierają, nie? Więc, ale w każdym razie tutaj wygląda na to, że jakiś też symbolizuje początek. Weźcie to pod uwagę. Karta siły w połączeniu z tymi wszystkimi kartami mówi o takim silnym przyciąganiu, o pożądaniu, o tym, że kogoś nas dosłownie, ktoś nas po prostu pociąga, tak? Z kimś, do kogoś tutaj lgniemy, tutaj faktycznie ktoś wam się tutaj może po prostu spodobać i de facto trochę ciężko wam może będzie w tym wszystkim, jako że to jest dwójka pentakli w tle, a ona mówi o równowadze, może wam ciężko będzie trochę na przykład uciec myślami do tego, o czym powinniście się zająć, bo cały czas będziecie wracać myślami do tej osoby. Może ciężko wam będzie przez to, że jak najwięcej czasu będziecie chcieli spędzać z tą osobą, <clears throat> ciężko wam będzie po prostu tak to wszystko zrównoważyć, żeby nadal mieć czas na inne ważne rzeczy w waszym życiu. Że trochę takie, tak wiecie, to taka fascynacja, kurczę, ktoś się tu pojawia, jakby było fajnie z tą osobą spędzić jak najwięcej czasu. No, tylko ja zawsze też dość ostrożnie bym do tego podchodził, dlatego że nie tyle, że ktoś wami się znudzi, bo to nie o to chodzi, tylko żeby kogoś może przerazić to, że wy tutaj za szybko na przykład się zaangażujecie. Pamiętajcie, że jesteśmy różnymi osobowościami, chociaż wagi mi się raczej nie kojarzą z jakimś takim, wiecie, pędem do miłości. Ale jeżeli długo na przykład jesteśmy sami, to bardziej tak odczuwamy potrzebę, tak bardziej nas tutaj jakby ciągnie i bardziej mamy słabość, jeżeli poczujemy, że z kimś nam jest tutaj dobrze, tak? Bardziej potrzebujemy tego. I czasem trudno nam po prostu złapać odpowiedni dystans do tej całej sytuacji i może tak po prostu będzie tutaj u was. Tak czy inaczej, no, No, fajnie. <laughs> Kurczę, nie do końca nawet wiem, jak to skomentować. Tak czy inaczej, no, tak jak mówię, faktycznie coś tutaj u Was się kroi. Jakieś tutaj faktycznie silne przyciąganie do kogoś i taka, powiedziałbym, że te karty po prostu dwie mogą mówić wspólnie o jakiejś takiej fascynacji, a ta dwójka właśnie pentakli trochę podkreśla, że no ta równowaga może tutaj być taka, wiecie, że trzeba będzie o nią walczyć, nie? Żeby jednak nie zostawiać gdzieś z tyłu głowy tego, co ważne inne w waszym życiu i nie skupić się tylko na tej jednej rzeczy, bo akurat w tym momencie ona jest taka, wiecie, pociągająca i taka zastanawiająca, może też jakby czasem tak ta nowa osoba będzie waszą głowę tu zaprzątać, tak będzie się pojawiać mocno w waszych myślach, no, że to jest ostrzeżenie przed tym, żeby nie zaniedbać innych ważnych rzeczy. Natomiast jeżeli nie chodzi już o życie uczuciowe, to bardzo prawdopodobne, że pojawi się u Was jakaś propozycja na przykład zawodowa i będziecie po prostu rozmawiać na przykład z potencjalnym szefem, ale nie face to face, tylko na początku jakoś mailowo, telefonicznie, przez SMS i tak dalej, no. I będzie nas naprawdę bardzo mocno będziecie się zastanawiać nad tą pracą, będziecie tak trochę zafascynowani tą ofertą. W tle tego wszystkiego jest ta dwójka pentakli, czyli jednak będziecie starały się jak najbardziej sprawiedliwie ocenić tą całą ofertę, tak? Jednak troszeczkę, a kurczę, no ja też póki co na przykład mam jakąś inną pracę, albo będziecie porównywać może na przykład z poprzednią pracą, czy faktycznie to jest jakaś super mega okazja, czy po prostu w tym momencie takie macie poczucie. No, tak czy inaczej, dobre wiadomości. W tle tego wszystkiego mamy rycerza buław, szóstkę buław i ósemkę buław. Wszystkie te buławy są dobre. I ja mam wrażenie, że właśnie te karty mówią właśnie o tej przyszłości. To jest takie uzupełnienie tej przyszłości, bo rycerz buław mówi o tym kochanku, o tym pożądaniu. Szóstka buław mówi o takim... To jest karta zwycięstwa, ale to jest też karta takiego, wiecie, no coś mi się udało, ja tutaj wreszcie zaczynam żyć, cieszę się tym życiem. Widzicie, ta osoba tutaj stoi z tą buławą na tym piedestale i ona mówi, teraz patrzcie na mnie, tak? Wcześniej mnie nie zauważaliście, teraz nagle w moim życiu się dzieje wreszcie coś fajnego. To tak jakbyście się trochę, wiecie, siedziały ze swoimi na przykład przyjaciółkami i mówiły, no kurczę, no wcześniej wy tak, ja tylko tak słuchałam, wy tak opowiadałyście o tym, co fajnego dzieje się w waszym życiu, teraz ja wam coś powiem, nie? Wiecie. I zaczynacie tam, wiecie, pikantne szczegóły wyciągać I opowiadacie o tym, jakiego fajnego faceta na przykład poznałyście, jaki jest dla was miły, szarmancki i tak dalej, jaki jest pociągający. Wiecie, o co chodzi, nie? Zaczyna się troszeczkę się tutaj zwierzać i w tym momencie się czujecie takie, że no wy też macie coś do powiedzenia fajnego, nie? Że też w jakiś sposób macie się czym pochwalić i też inaczej jakby będziecie wręcz tym szczęściem może troszeczkę nadpromieniować, bo ta osoba dosłownie tutaj na tej karcie, ta kobieta, ona taka jest, no patrzcie, jak ja świetnie wyglądam, patrzcie na mnie, patrzcie, co ja osiągnęłam, wiecie. I to jest takie fajne, pozytywne. I dodatkowo mamy tę ósemkę buław, czyli kartę szczęśliwych wiadomości, która może być uzupełnieniem. To mogą być jakby dodatkowe informacje dotyczące tej osoby, które będą wam się podobały, tak? Jak będziecie poznawać kolejne szczegóły z życia tej osoby, to będziecie tak, kurczę, to na plus, to na plus, to na plus, to na plus. No i mimo tego, że na początku, tak jak mówię, to wygląda trochę jak romans, <clears throat> to będziecie sobie troszeczkę odhaczać takie rzeczy związane z tym, że mogłoby być z tego coś więcej. I rycerz buław macie tutaj na radzie. Rycerz buław jest troszeczkę taką energią działania rozważnego, ale planowania też, tak? Takiej, więc planowanie jak najbardziej, czyli planujcie, ale róbcie to wszystko z rozwagą. Nie jest to karta mówiąca o tym, żeby zablokować wszystko to, co tutaj się fajnie dzieje i powiedzieć nie, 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 tej osobie, nie, że to nie jest ta odpowiednia osoba, nie. To jest zachęta do tego, żeby powoli iść w tym kierunku, w którym planujecie iść, ale tak wiecie, na spokojnie, racjonalnie. O, to fajnie się właśnie łączy z tą dwójką pentakli, tak? Zresztą to pentakle to pentakle, pentakle to są dość energie takiego wolniejszego działania, takiego właśnie równoważnego i tak dalej, takiego stabilnego. Więc może chodzi tutaj o to też, żeby badać, jeśli chodzi o stabilność tę osobę, czy tę ofertę pracy, czy ona Wam w dalszej perspektywie przyniesie to, czego oczekujecie, tak na stałe, nie na chwilę, nie? Czy nie będzie tak tylko, że w tym momencie jest pociągająca, ale ogólnie to się nie nadaje na przyszłość. Więc wiecie. Na spokojnie. Podsumowując, w przeszłości jakieś powiedziałbym, że zakończenie, odejście od czegoś, co Was niestety zblokuje na jakiś czas. W teraźniejszości nowe troszeczkę podejście do sprawy, nowa energia ku temu, żeby szukać własnego spełnienia i ruszenie właśnie w to nowe. W przyszłości poznanie albo kogoś nowego, albo znalezienie nowej oferty, która będzie bardzo dla Was pociągająca. I będziecie się tutaj zastanawiali, co z tym faktem zrobić. Trochę ciężko Wam będzie tutaj nie chcieć skorzystać z tej okazji. Jeśli chodzi o to, czego nie widzisz, to coś tutaj mega pociągającego. Wy będziecie trochę się czuły nawet, jakbyście złapały Pana Boga za nogi. I kolejne rzeczy, kolejne pozytywne informacje, które będą w związku z tym do Was przychodzić. W tle Działaj rozważnie, ale działaj, tak? Myśl o przyszłości, myśl o tym, czy to, czego się dowiadujesz, czy to, co poznajesz, jest tym, czego potrzebujesz, tak? Jeżeli tak, to działaj, działaj powoli, działaj rozważnie, ale działaj. Dobrze, okej, fajny przekaz. Drogie, drogie wagi, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.